Pierwszym schematem do konwersacji, którego się nauczymy, to schemat potrzebuję. Naturalnie zaczniemy od pytania, czyli co potrzebujesz? W języku niderlandzkim co potrzebujesz brzmi wat heb je nodig? Powtórz za mną. Wat heb je nodig? Wat heb je nodig? A teraz trochę szybciej. Wat heb je nodig? Pamiętaj naturalnie, że jest to zdanie pytające. Jeśli już znamy pytanie, czas na odpowiedź. Ja potrzebuję rzecz, którą potrzebuję. Czyli schemat będzie wyglądał następująco. Ik heb i wpisujemy tutaj to, co potrzebujemy, czyli daną rzecz. I zakończamy schemat wyrazem nodig. A teraz wstawimy do tego schematu przykładowe słowa. Mamy tu auto, czyli w języku niderlandzkim to auto, długopis, czyli pen i chleb, czyli brood. Zaczniemy od wyrazu auto. Ik heb auto nodig. Przejdziemy do wyrazu pen, czyli potrzebujemy długopis. Ik heb pen nodig. Jeśli będziemy potrzebowali chleb i wejdziemy na przykład do sklepu i chcielibyśmy kupić chleb, wchodzimy i mówimy Ik heb brood nodig. Naturalnie możemy tu wstawić każde słowo, które jest nam potrzebne, by uzupełnić schemat. Jeżeli będziemy potrzebowali jakieś inne słowo, otwieramy słownik, szukamy słowo i wstawiamy je do schematu. Tworząc zdanie ja potrzebuję, czyli ik heb, to co ja potrzebuję, nodig. A teraz przedstawię Wam schemat, jak powiedzieć ja czegoś nie potrzebuję, czyli ja nie potrzebuję, rzecz, którą nie potrzebuję. Schemat wygląda następująco. Ik heb, rzecz, której nie potrzebuję, niet nodig. I mamy tutaj przykłady auto, pen i brood. Zaczniemy od wyrazu auto. Chcemy powiedzieć, ja nie potrzebuję auta, czyli powiemy Ik heb auto niet nodig. Chcemy powiedzieć, ja nie potrzebuję długopisu. Czyli jak powiemy? Spróbuj teraz sam. Ik heb pen niet nodig. I ostatni wyraz. Nie potrzebujemy chleba, czyli ik heb brood niet nodig. Przykłady. Tutaj mamy zestawienie wszystkich poznanych schematów. Zaczynamy zdanie od co potrzebujesz? Mówimy ja potrzebuję, a po czym dodajemy ja nie potrzebuję. Powtarzaj za mną. Co potrzebujesz? Wat heb je nodig? Ja potrzebuję nowe auto. Ik heb nieuwe auto nodig. Ja nie potrzebuję nowego auta. Ik heb nieuwe auto niet nodig. Kolejny przykład. Pudełko. Co potrzebujesz? Wat heb je nodig? Ja potrzebuję pudełko. Ik heb doos nodig. Ja nie potrzebuję pudełka. Ik heb doos niet nodig. I ostatni przykład. Pieniądze, czyli w języku niderlandzkim geld. Co potrzebujesz? Wat heb je nodig? Ja potrzebuję pieniędzy. Ik heb geld nodig. Ja nie potrzebuję pieniędzy. Ik heb geld niet nodig.